W tym zadaniu musimy wyznaczyć dziedzinę funkcji f od x równej jeden dzielone przez x plus osiem do kwadratu, a następnie wykonać podpunkty a oraz b. Zacznijmy od wyznaczenia tej dziedziny. Napiszmy sobie, że dziedzina funkcji jest następująca. Dziedzina funkcji to jest zbiór tych wszystkich x'ów, które mogą zostać podstawione do wzoru naszej funkcji, tak żeby nie otrzymać wyrażenia sprzecznego, takiego niezgodnego z podstawowymi zasadami wykonywania działań w matematyce. Jedną z takich podstawowych zasad jest zasada, która mówi, że nie wolno dzielić przez zero. Zatem jeżeli w mianowniku ułamka występuje x, to musimy założyć, że to wyrażenie, które jest w mianowniku, musi być różne od zera. No bo gdyby tu się pojawiło zero, to mielibyśmy dzielenie przez zero. Jak łatwo widać dla x równego minus osiem. Tutaj się wygeneruje zero i wtedy byśmy mieli jeden przez zero, czyli wyrażenie nieoznaczone w matematyce. Zatem musimy wyeliminować właśnie te wszystkie x, które by tutaj wygenerowały nam zero. Czyli musimy sobie napisać, że ten mianownik, który tutaj mamy, czyli x plus osiem do kwadratu, musi być różny od zera. Żeby kwadrat jakiejś liczby był różny od zera, to ta liczba po prostu musi być różna od zera, czyli x plus osiem musi być różne od zera, czyli x musi być różne od minus ośmiu. To jest nasza dziedzina. My ją tutaj musimy zapisać w postaci sumy przedziałów, czyli musimy napisać, że x należy do przedziału wszystkich liczb rzeczywistych bez minus ósemki i jako suma przedziałów to będzie zapisane w taki sposób. Wszystkie liczby, czyli od minus nieskończoności aż do minus ośmiu, plus jeszcze przedział od minus ośmiu do plus nieskończoności. To jest nasza dziedzina. Moglibyśmy ją jeszcze zapisać w taki sposób, że x należy do zbioru wszystkich liczb rzeczywistych z wykluczeniem właśnie minus ósemki. No i teraz, gdy mamy już załatwioną dziedzinę, to możemy przystąpić do wykonywania podpunktów A oraz B. Może jeszcze zanim to zrobię, to naszkicuję wykres tej funkcji, żeby pokazać poglądowo, jak mniej więcej ona wygląda, no i jaki jest związek z jej dziedziną właśnie wykresu funkcji. Narysujmy sobie taki mały układ współrzędnych. No i teraz tak, jeżeli byśmy musieli narysować funkcję po prostu jeden przez x kwadrat, taką funkcję y równa się jeden przez x kwadrat, to ona by wyglądała w taki sposób, mianowicie tu by wyglądała mniej więcej jakoś tak, a tutaj e, tak. To byłaby praktycznie funkcja homograficzna, czyli funkcja w postaci jeden przez x, która wygląda tak oraz tak, tylko odbita do góry e, i jeszcze troszeczkę bardziej przypłaszczona do osi, wygląda mniej więcej w taki sposób. W naszym przypadku musimy jednak narysować funkcję taką, tylko tutaj z podmienionym x na x plus osiem. To jest po prostu przesunięcie wykresu funkcji o osiem jednostek w lewo, czyli na minus ósemkę. Przesunie się tak jakby oś y, ta pionowa oś, do której tutaj był styczny ten wykres, czyli teraz nasz wykres będzie wyglądał mniej więcej w jakiś taki sposób. No i teraz widać właśnie na tym wykresie, że ta dziedzina, którą tutaj wyliczyliśmy, a mianowicie, że x musi być różny od minus ośmiu, ma sens. Mianowicie dla minus ósemki wykres nie istnieje. On tutaj dąży do plus nieskończoności od lewej strony, od prawej strony także dąży do plus nieskończoności w minus ósemce, ale w samej minus ósemce nie osiąga żadnej wartości. Rysowanie wykresu tutaj był taki dodatkowy punkt, nie musimy wcale tego robić, narysowałem go tylko po to, żeby pokazać, jaki jest związek pomiędzy dziedziną a wykresem funkcji. Przejdźmy teraz do tych podpunktów A oraz B. Zacznijmy od podpunktu A. Musimy tutaj obliczyć, o ile istnieją granice funkcji, granicę funkcji w punkcie x równa się osiem. Czyli napiszemy tak, że musimy obliczyć granicę przy x dążącym do ósemki z naszego wyrażenia, z naszej funkcji, czyli z jeden dzielone na x plus osiem do kwadratu. Granicę funkcji w punkcie liczymy w taki sposób, że po prostu do tego wyrażenia podstawiamy w miejsce x wartość, do której ma dążyć x. Czyli podstawiamy pod x ósemkę, no i otrzymamy po prostu granicę równą jeden dzielone na osiem plus osiem to jest szesnaście, szesnaście do kwadratu, czyli to się równa jeden dzielone na dwieście pięćdziesiąt sześć. Tyle jest równa granica przy x dążącym do ósemki właśnie dla naszej funkcji. No i to nawet można byłoby tutaj odczytać z wykresu, znaczy zobaczyć, że ten wynik jest w zgodzie z naszym wykresem, a mianowicie, że dla x równego osiem, który jest pewnie gdzieś tutaj, no funkcja osiąga już taką bardzo małą wartość, dokładnie liczbę wartość jedna dwieście pięćdziesiąt sześć, no tuż przy osi e, x-ów. E, czyli granicę mamy załatwioną, no to teraz popatrzmy na podpunkt e, B. E, oblicz granicę funkcji na końcach przedziałów e, określoności. Funkcja jest określona na tym przedziale od minus nieskończoności do minus ośmiu i od minus ośmiu do plus nieskończoności i musimy chyba teraz policzyć granicę właśnie w tych czterech e, punktach, czyli w minus nieskończoności, w plus nieskończoności oraz w minus ośmiu z lewej strony i w minus ośmiu z strony prawej. Czyli zacznijmy od policzenia granicy w plus i minus nieskończoności. E, granica przy x dążącym, powiedzmy na początku do minus nieskończoności, z wyrażenia tego, czyli jeden dzielone na x plus osiem do kwadratu. Ile to się równa? Jeżeli x będzie nieskończenie małe, no to tutaj będziemy mieli minus nieskończoność plus osiem, czyli minus nieskończoność do kwadratu. Możemy sobie to napisać w taki sposób: jeden dzielone na minus nieskończoność do kwadratu. Takie wyrażenie nieoznaczone. No i to się równa, jeżeli coś nieskończenie małego podniesiemy do kwadratu, to otrzymamy liczbę dodatnią. Oczywiście nieskończenie dużą, czyli tu po prostu mamy wyrażenie jeden dzielone na nieskończoność.
Takie wyrażenie nieoznaczone, no i jeden przez nieskończoność to jest oczywiście zero, czyli granica w minus nieskończoności jest równa zero, dokładnie tak jak to widać na naszym wykresie. W minus nieskończoności wykres przypłaszcza się do osi x-ów, czyli dąży do wartości zero. Podobnie sytuacja będzie wyglądała w plus nieskończoności, czyli jeżeli tu byśmy sobie napisali tą drugą granicę przy x dążącym do plus nieskończoności z tego wyrażenia jeden dzielone na x plus osiem do kwadratu, no to otrzymamy w wyniku wyrażenie nieoznaczone w postaci jeden dzielone na nieskończoność plus osiem to jest nieskończoność, czyli na nieskończoność kwadrat, czyli jeden przez, przez coś nieskończenie dużego to jest po prostu zero. Czyli te granice w minus nieskończoności oraz plus nieskończoności są równe zero. No i teraz jeszcze pozostają nam do policzenia granice w minus ósemce lewo i prawostronna. Napiszmy sobie to gdzieś tutaj. Granica przy x dążącym do minus ośmiu, może na początku z lewej strony to się tak symbolicznie pisze minus, właśnie z tego wyrażenia jeden dzielone na x plus osiem do kwadratu. Gdybyśmy chcieli po prostu policzyć granicę tej funkcji w punkcie minus osiem, no to tutaj pojawiłoby nam się zero. Gdybyśmy podstawili pod x minus osiem, to byśmy mieli minus osiem plus osiem zero, zero do kwadratu zero, czyli byśmy mieli wyrażenie nieoznaczone w postaci jeden przez zero. W takim przypadku, gdy dzielimy liczbę skończoną przez zero, to otrzymujemy nieskończoność, tylko nie wiemy, czy to będzie plus nieskończoność, czy minus nieskończoność i to zależy od tego, jak to wyrażenie, które nam się tutaj zeruje, właśnie dąży do tego zera. Czy dąży po stronie liczb ujemnych, czy po stronie liczb dodatnich. W tym przypadku, gdy podstawiamy pod x liczbę, liczby x dążące do minus ośmiu, ale z lewej strony, czyli tam od minus dziesiątki, minus dziewiątka, minus osiem i pół, no to to wyrażenie, gdy tutaj byśmy postawili minus osiem i pół pod x, będzie ujemne, czyli generalnie będziemy mieli wyrażenie postaci jeden dzielone przez zero, ale to zero będzie z minusem, oczywiście jeszcze jest podniesione do kwadratu. I co my tu otrzymujemy? Gdy podniesiemy liczbę ujemną do kwadratu, to otrzymamy wyrażenie dodatnie. W ogóle tu powinienem pisać w nawiasach kwadratowych, ponieważ jest to wyrażenie nieoznaczone, czyli mamy tak naprawdę wyrażenie nieoznaczone w postaci jeden dzielone przez zero. zero z plusem, ponieważ, tak jak powiedziałem, gdy podnosimy dowolną liczbę do kwadratu, nawet ujemną, to otrzymujemy liczbę dodatnią. Czyli jeżeli teraz podzielimy na jeden przez zero, a, ale to zero dodatnie, ponieważ dążymy do zera po prawej stronie, to otrzymamy po prostu granicę plus nieskończoność. No i teraz podobnie będzie przy granicy prawostronnej x dążący do minus ósemki z prawej strony z wyrażenia jeden dzielone na x plus osiem Do kwadratu, to się równa, no i tutaj będziemy mieli dla odmiany jeden dzielone przez zero od razu z plusem podniesione do kwadratu, ale to i tak, jeżeli podniesiemy do kwadratu liczbę dodatnią, to będziemy mieli zero na plusie, czyli będziemy mieli jeden podzielić na zero po stronie dodatniej, czyli znowu będziemy mieli granicę równą plus nieskończoność. Dokładnie tak jak to widać na wykresie, w minus ósemce funkcja zarówno z lewej strony dąży do plus nieskończoności, jak i z prawej także dąży do plus nieskończoności. No i w ten sposób policzyliśmy wszystkie granice we wszystkich punktach na końcach przedziałów określoności.